Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No, moi drodzy, przejrzałem sobie trochę tych protestanckich wpisów pod ostatnim nagraniem odnośnie racjonalności katolickiej, protestanckiej. Oczywiście w świetle Słowa Bożego protestantyzm jest tak głupio głupi i tak antybiblijny, że aż to razi. <clears throat> Tak, no i protestantki, które nie potrafią sobie za bardzo poradzić, to już no, poczytajcie sobie te protestanckie wpisy, nie trudno je będzie, <laughs> prawda, wyłapać po treści, prawda, i po poziomie, który jest taki, jaki jest, protestancki, czyli żaden, prawda, ale pokazuje to jedno. Zobaczmy, od kilku dni przybliżamy sobie postać Maryi w świetle Słowa Bożego, a protestantki powtarzają tylko stare, jakieś wyświechtane lutersko-kalwińskie frazesy, czy tam innych garażowców, prawda, i plują. No są takie prymitywizmy, że aż to szkoda nawet ich powtarzać, ale odniosę się tak do <clears throat> takiego, bo mówiliśmy sobie, że Maryja była niepokalanie poczęta po to, aby Bóg mógł począć się w jej łonie, tak aby Syn Boży mógł zostać z niej zrodzony. Dlatego było przewidziane, żeby Maryja była niepokalanie poczęta. No i teraz takie inteligentne teksty, a czy ja jestem niepokalanie poczęta, jak przyjmuję ciało Chrystusa. No i to pokazuje, no właśnie, to co pokazuje, czyli totalny upadek intelektualny protestantyzmu i brak rozróżnienia rzeczywistości. Czym innym jest wcielenie Chrystusa w łonie Maryi, a czym innym jest przyjęcie ciała Chrystusa. Ja przyjmuję, ja nie daję życia Chrystusowi, tak? Ja go nie zradzam tak, jak go zrodziła Maryja, w sensie fizycznym, tak? Że była z nim w ciąży, tak? Tylko ja go przyjmuję. Chrystus przychodzący do mnie, prawda? Nie daje mnie życie.
Tak? Natomiast Maryja dała przez swoje tak życie wcielonemu Słowu Bożemu. Więc to jest diametralnie diametralna różnica. Tak? Dać życie, a przyjąć życie. Rozumiecie to? Dać, a przyjąć? No pewnie nie rozumiecie, no ale to już jest wasz problem, nie mój, nie nasz, katolików. Prawda? Więc Chrystus przychodzi do mnie, prawdziwy Chrystus pod postacią chleba, by dać mi życie. Z Maryi wziął życie, tak? Wziął ciało z Maryi. <clears throat> Dlatego on, będąc w łonie Maryi, poczęty w Maryi, począł się w niepokalanym łonie Maryi, aby jego poczęcie Boga nie było skażone grzechem, tak? Chrystus w Maryi, Syn Boży w Maryi począł życie. Do mnie przychodzi, by dać mi życie. To jest różnica, ale dla protestantów to jest za wysoki próg. No ale powiedzieć trzeba, może jakoś cudem boskim zrozumieją. Tak, później, no to takie po prostu do czego się tam odnieść, do samego bełkotu, który pokazuje, jak strasznie Lucek i jego Lucyki nienawidzą Maryi. Piszą, że święty Paweł pisze, że Sara jest matką narodów, tak? Dobrze, a czcicie Sarę jako matkę was wszystkich tam wierzących protestantów? Ogłosicie to, że Sara i Rebeka to nasze matki? No nie. A na jakiej podstawie biblijnej odrzucacie fakt, że Maryja jest matką wierzących? Ja wam podaję Słowo Boże. Tak? Chrystus adoptuje nas jako braci i siostry. Tak? Przez wypełnianie woli Ojca. Więc z automatu Maryja jest naszą matką. Apokalipsa mówi, że niewiasta ma swoje potomstwo. Ci, którzy strzegą przykazań Bożych, tak?
A jak wy możecie być potomstwem niewiasty, którzy strzegą przykazań Bożych, jak wy nie musicie strzec przykazań Bożych, nie? Bo nie są konieczne do zbawienia. Tak? I nie musicie nic zrobić, bo słodko pierdzicie i nic nie robicie. No to głosicie. No tak, słodko pierdzimy, no ale trzeba zachować przykazania, nie? No właśnie, więc wy jesteście pokoleniem Lucka, dlatego jesteście lucykami, tak? A nie macie żadnej niewiasty poza bestią piekielną, prawda? Bo jesteście typowo antychrystem, antykościołem. Tak? Chrystus jest jeden, nie jest podzielony, a wy podzieliliście Chrystusa na 50 tysięcy. Nie macie żadnej niewiasty, nie macie żadnej matki. Wy macie wasze kłamstwo i bełkot. I w świetle Słowa Bożego to jest widoczne. Tam takie gadanie, o, że katolstwo jest głupie. No, poczytajcie sobie te prymitywizmy. No to już po prostu żal, ucho ściska. Prawda? Nic tam nie ma. Nic biblijnego. Przeciw Maryi. Nic. A że apostołowie nie pisali. Kiedy apostołowie pisali swoje listy podczas działalności apostołów, Maryja jeszcze żyła. A jeżeli się sięgnie do ojców Kościoła, do pierwszych wieków, prawda, to jest wyraźnie podkreślone to i to już od pierwszych czasów, od pierwszych wieków. Maryja sama mówiła apostołom, by o niej nie pisać. Żeby napisali tylko to, co o niej, tylko to, co jest niezbędne. I o tym można przeczytać u ojców Kościoła. O tym, że apostołowie z najwyższym szacunkiem i czcią odwiedzali Maryję raz do roku, jak mogli, to o tym piszą ojcowie apostolscy. Apostołowie mieli wielką cześć do Matki Chrystusa. A że nie piszą, bo sama im o tym powiedziała, sama ich o to prosiła. Napiszcie o mnie tyle, ile będzie niezbędne.
A więc Maryja jest przepięknym naczyniem, ukrytym, a to niewiele, co zostało o niej pokazane, powiedziane i tych niewiele sytuacji, w których bierze udział, tych wydarzeń, w których bierze udział, jest niewiele, to jednak z tego niewiele można wywnioskować całą wielkość i bogactwo, <clears throat> jakie Bóg dał nam w Maryi, prawda? No proste sceny jak Kana Galilejska, cud w Kanie, jak nawiedzenie świętej Elżbiety, jak ofiarowanie Chrystusa w świątyni, prawda? Przynosi swojego Syna do Ojca. Ona nas ofiaruje Ojcu, tak jak ofiarowała Chrystusa. Ona nas przedstawia Ojcu, ona nas nawołuje do posłuszeństwa swojemu Synowi. Ona przynosi Ducha Świętego, przynosi radość. Ona jest tą błogosławioną między niewiastami, którą błogosławi sam Ojciec, sam Bóg przez anioła, sam Duch Święty przez usta Elżbiety. A tu przyjdą takie lucyki, zrugają wszystko, właśnie jak takimi, wziąć takiego dzikiego byka, <clears throat> zawiesić mu brony, zaprząc go w brony i będzie tak łaził po tym polu i orał wszystko równo. Po betonie, po polu, po krzokach, wszędzie, to jak taki bawół będzie szedł i orał wszystko i to jest protestantyzm. I zobaczmy, moi drodzy, to już jak się tak patrzy tutaj z perspektywy nawet tego czasu, jak tu jesteśmy sobie razem, to można mówić o czyśćcu, można mówić o, <clears throat> prawda, o kulcie świętych, prawda? Protestantki nie mają takiej nienawiści do czyśćca. Nie mają takiej nienawiści, takiej zajadłości, takiego prymitywnego, buraczanego podejścia, prawda, do innych kwestii, ale całe to buractwo protestanckie, ten prymitywizm pokazuje się właśnie wtedy, kiedy dotyka się największych świętości, których Bóg nam zostawił, czyli On sam pod postacią chleba, Eucharystia, Jego Najświętsza Matka Maryja i jego działanie przez sakramenty. Tutaj im piana leci tym lucykom. Już czyściec, owszem, no wszystko to, co oni głoszą i te wszystkie ich podważania nauki rzymskokatolickiej są po prostu prymitywne. Te argumenty, to wszystko to jest prymitywizm. Ale właśnie on nabiera szczególnej wyrazistości, szczególnej takiej <clears throat> intensywności, kiedy dotyka się tematu Maryi i Eucharystii, czyli tego, czego Lucek najbardziej się boi. Tych największych świętości, obecność żywego, prawdziwego, realnego Chrystusa, Jego ofiary eucharystycznej, przez którą Luckowi przydeptał łeb i przytarł ogona, i Jego Najświętszej Matki Maryi, która zawsze go pokonywała, pokonuje i będzie pokonywać, a której on nigdy nawet nie dotknął, nie dotyka i nie dotknie, bo jest za głupi, za słaby. Nie dosięga jej, a ona go pluje na niego z wysokości niebios i przyciera mu ogonka, jak za bardzo fiknie. On nic nie może zrobić. Dlatego tą wielką swoją nienawiść przez takich lucyków swoich protestanckich wylewa jak pomyje. I to można zobaczyć. Od kilku dni mówimy o Maryi. Zobaczcie reakcję protestantów. A znajdźcie sobie dawniej jakieś chociażby czy o czyśćcu, czy o porwaniu Kościoła, te brednie, że tam Chrystus przyjdzie, zabierze Kościół i Ducha Świętego i reszta ludzi się będzie musiała zbawiać na innych zasadach. No takie debilizmy. No ale niestety, jak się to podważy, też tam sobie będą tam plunkać coś, ale to ponieważ to nie jest tak <clears throat> elementarna prawda wiary, taka jakaś rzeczywistość elementarna dla Lucyka, no zwodzi ich takimi głupotami, ale to nie jest jakieś takie najważniejsze dla niego, nie?
Najważniejsze to jest właśnie zabić miłość do Maryi, zniszczyć jej obraz, zrównać z ziemią, podeptać, splunąć, zaorać. Eucharystia i Maryja. I spowiedź. Chrzest, czyli to, co nas jednoczy z Bogiem w sposób realny, według Jego woli, a nie według własnych wymiotów, tak? Bo spowiedź jest wolą Boga i przez wyznanie grzechów w posługę jednania mamy się z Nim jednać. Przez chrzest mamy się stawać Jego uczniami. Przez Najświętszą Eucharystię mamy przyjmować Jego życie, życie przez Niego. A więc to, co najświętsze, najważniejsze, życie z Chrystusem, życie przez Chrystusa i środki pojednawcze nas z Chrystusem, jak spowiedź święta, sakrament namaszczenia chorych, który odpuszcza grzechy, tak? No i oczywiście sakrament Chrztu Świętego, który uwalnia nas od grzechu pierworodnego i daje nam nowe życie i zadatek Ducha Świętego. Protestantki, nie, to nie jest potrzebne, nic nie trzeba robić, to tam jakiś znak, nie? O. A tak naprawdę jest fundamentalnym sakramentem. I zobaczmy, wszystkie te rzeczy, o których mówimy, to są rzeczy, w których obecny jest prawdziwy Bóg, jak Eucharystia. On sam, Jezus Chrystus, Syn Boży, z ciałem, krwią, duszą i bóstwem, jest obecny. Tak? On działa przez w spowiedzi, odpuszcza nam grzechy, przez sakrament namaszczenia chorych, przychodzący przez Maryję. Wszystko protestantki odrzucają. Przepraszam. Czyli to, co nas prowadzi do Boga jak Maryja, to, co nam pozwala żyć życiem Bożym i jednać nas z Bogiem. Fundamentalnie fundamentalne fundamenty. Lucek rozwalił, a lucyki się podniecają, że nic nie mają, że nic nie muszą robić.
A to jest robota ludzka. Nie ma w Nowym Testamencie, nie ma u apostołów pojednania się z Bogiem przez jakieś tam mikrofalowe formułki, nie? Że ja se tam klepnę jakąś formułkę, Panie przepraszam, Panie ekstra jest i już jesteś pojednany. Nie, nie ma czegoś takiego. A mamy o wyznaniu grzechów w 19 rozdziale Dziejów Apostolskich, tak? Kiedy przychodzili do Pawła, palili książki heretyckie. Oni wyznawali swoje grzechy, tak? Mamy o posłudze jednania, mamy nakaz Chrystusa, który, znaczy nakaz, władza odpuszczania grzechów i zatrzymywania grzechów. A co wy macie w Nowym Testamencie, w słowach Chrystusa, że o, tylko tam klepnij sobie jakąś formułkę i już jesteś w porządku u Boga. Wyspowiadaj się Panu Bogu. Nigdzie czegoś takiego nie ma w Nowym Testamencie u apostołów. Wyznawajcie sobie grzechy nawzajem. Ale nie mówi wyznawajcie tylko Bogu. Święty Jan, pierwszy rozdział pierwszego listu. No ale co tam Słowo Boże dla protestantów? Lutry są ważniejsze. Nawróćcie się i zastanówcie się nad tymi punktami, które wam powiedziałem. Maryja Najświętsza, Eucharystia, spowiedź, tak? Sakramenty, czyli środki, które jednają nas z Bogiem według Jego woli. Środki, przez które otrzymujemy życie od Boga według Jego woli. A wy wszystko wywalacie i robicie sobie po swojemu. Nawracać się. Pozdrawiam.